Cześć, ja jestem Piotrek, witam Was serdecznie w sklepie nielegalny.com. Znajdujemy się w części, nazwijmy to typowo odzieżowej, ze szpejem dla strzelców. Omówimy sobie dzisiaj temat tego, co strzelcy powinni mieć, idąc na strzelnicę, czy idąc na zawody, tak? Wymienimy sobie tutaj rzeczy takiego typu must have, czyli takie, które musicie po prostu ze sobą mieć, bo inaczej Was na pewno na tą strzelnicę nie wpuszczą. I omówimy też sobie rzeczy, które naszym zdaniem powinny się znaleźć na Waszym wyposażeniu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o strzelców sportowych oczywiście, to tak naprawdę głównie możemy ich podzielić na takie dwa rodzaje dyscyplin. Są to strzelanie statyczne oraz strzelanie stricte dynamiczne. Oczywiście to między sobą się miesza, tak, bo zawodnicy startujący w zawodach dynamicznych bardzo często strzelają też statykę. Ci strzelający w statyce zazwyczaj też strzelają jakąś formę dynamiki, chociażby po to, żeby po prostu rozwinąć swoje umiejętności. Niemniej jednak, ze względu na regulaminy i na przepisy w jednym i w drugich dyscyplinach, strzelec musi mieć ze sobą trochę inne wyposażenie. Zaczniemy sobie od sportów czy od strzelania statycznego, ze względu na to, że tamtych rzeczy, które musi zabrać ze sobą strzelec, jest zdecydowanie, zdecydowanie mniej. Słuchajcie, głównym przepisem tak naprawdę bezpieczeństwa, które obowiązuje na tego typu zawodach statycznych, to jest to, że czy to pistolet, czy to karabin, czy to strzelbę, zawsze przenosimy tą broń w pokrowcu. I teraz tak, broń możemy przenosić w pokrowcu fabrycznym, takim jak na przykład ten plastikowy, który jest przystosowany do przenoszenia tak naprawdę jednej broni, ale jeżeli strzelamy na przykład, nie wiem, z kalibru 9 mm centralnego zapłonu plus do tego strzelamy jakieś konkurencje z bocznego zapłonu, możemy wyposażyć się w taką stylową saszetkę, chociażby Helikona. Jest ona o tyle fajna, że jest w niej miejsce na zamontowanie dwóch pistoletów. Dodatkowo w kieszeni wewnętrznej mamy miejsce na kilka magazynków. Także idąc na zawody, tak naprawdę pakując się w jedną torbę, zabierając do tego tylko ochronniki słuchu i wzroku, jesteśmy w stanie ogarnąć zawody z broni krótkiej. Co jeszcze na pewno powinniście mieć ze sobą, idąc na takie zawody? Flaga bezpieczeństwa. W takiej bardziej rozbudowanej formie, czy w formie chociażby zwykłej żyłki do koszenia trawnika wsadzonej w komorę, no ale na pewno będzie to od Was wymagane. Tak jak wspomniałem, to plus jakieś ochronniki słuchu, do tego ochronniki wzroku pod postacią okularów, jesteście zabezpieczeni pod kątem udziału w zawodach typowo statycznych. Stosunkowo prosto, niedużo tego jest. Diametralnie się to zmienia, jeżeli będziecie ćwiczyć strzelectwo i będziecie startować w zawodach stricte dynamicznych, gdzie się przemieszczamy. Tam tego szpeju jest już zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Od czego byśmy sobie tutaj zaczęli? Słuchajcie. Pas strzelecki. Zawody dynamiczne od statycznych różnią się tym, że w 90% startujemy z broni, która znajduje się w kaburze. Kaburę możemy mieć Albo taką montowaną na płetwę. Wsadzamy ją po prostu za pasek bądź za spodnie. Ta kabura jest bardzo fajna, bo jest to kabura uniwersalna, kosztuje nieduże pieniądze, a szczególnie na początku waszej drogi strzeleckiej, kiedy jeszcze nie do końca będziecie wiedzieli, z jakiej broni będziecie strzelać, bardzo często będziecie strzelać z broni klubowej bądź broni kolegów. Fajne jest to, że możecie ją wyregulować niemalże do każdego rodzaju pistoletu, z jakim się spotkacie. 70 czy 80 zł i w początkowej fazie macie temat rozwiązany. Także na pewno kabura. Przejdziecie dalej, <clears throat> to tak jak wspomniałem wcześniej, pojawi się pas. Czy to będzie taki pas, nazwijmy to sobie wojskowo-policyjny, przystosowany do montażu dużej ilości na niego szpeju, czy będzie to pas typowo na przykład pod zawody IPSC, czyli cieńszy, sztywniejszy, nie ma to większego znaczenia. Chodzi tu mniej więcej o to, że na tym pasie jesteście w stanie tak naprawdę zamontować wszystko, co Wam jest niezbędne do wzięcia udziału w zawodach. Kaburę już widzieliście, tutaj mamy akurat drugą kaburę, to jest typowo kabura kajdeksowa. Jest ona o tyle fajna, że jest z odsunięciem od ciała, więc ułatwia dobycie broni. Co jeszcze powinno się na tej kaburze znaleźć, co na pewno Wam ułatwi życie? No słuchajcie, ładownica na magazynki. W każdej możliwej formie. Zawody są takie, że tak naprawdę 2 czy 3 magazynki to jest niezbędne minimum, jakie powinniście ze sobą zabrać. U mnie macie jeszcze magazynki do broni długiej. Akurat mój pas jest tak skonfigurowany, że dosyć często ćwiczę na obydwu sprzętach. Rzecz moim zdaniem niezbędna, o której bardzo wielu strzelców zapomina, to apteczka. O tym sobie opowiemy za chwilę. Ja też bardzo często korzystam z takiego worka zrzutowego. Jest to fajne rozwiązanie, kiedy nie chcemy rzucać magazynkami o ziemię albo przynosimy ze sobą jakieś rzeczy, które co chwilę wkładamy albo wyciągamy. Czyli to już mamy. Chodźcie. Zatrzymajmy się na chwilę, pogadajmy o ochronnikach słuchu i później przejdziemy do ochronników oczu. Tak naprawdę jest to niezbędny element i powinniście się w niego wyposażyć. Ochronniki słuchu mogą być aktywne, mogą być pasywne, mogą być zewnętrzne, mogą być wewnętrzne. Jeżeli nie strzelacie dużo, chodzicie na strzelnicę, nie wiem, rzadko, są to jakieś wizyty stricte, powiedzmy sobie, komercjalne, gdzie idziecie, płacicie, najprawdopodobniej spotkacie się z taką formą ochronników słuchu. To jest nic innego jak po prostu zwykły stoper, który jest wsadzany do ucha i na krótki okres czasu strzelania on Wam na pewno wystarczy. Niestety jego minusem jest to, że po kilkugodzinnym użytkowaniu, 5, 6, 8 godzinach na strzelnicy, na pewno zaczną Was boleć uszy. Dodatkowo narażacie się na zwiększoną możliwość infekcji, która powstanie w uchu. No tak niestety jest, że coś sobie do tego ucha wsadzamy, to naraża nas to na pewne konsekwencje. Dlatego większość strzelców, jak pewnie widzicie na filmach, korzysta z zewnętrznych ochronników słuchu. I tak jak powiedziałem, te ochronniki mogą być pasywne, czyli po prostu zwykłe Słuchawki, które bardzo często możecie spotkać w sklepach budowlanych, ich zadaniem jest po prostu wygłuszyć dźwięk zewnętrzny do ucha, które do Was dociera. Drugim rozwiązaniem są słuchawki aktywne. Są one o tyle fajne, że w momencie, kiedy wyczerpie Wam się bateria bądź są wyłączone, działają one w takim samym trybie jak te słuchawki, czyli po prostu odcinają Wam mechanicznie dostęp dźwięków do ucha. W momencie, kiedy są one włączone, mamy zamontowane mikrofony, tak? Czyli bardzo wyraźnie słyszymy to, co się dzieje dookoła nas, bardzo wyraźnie słyszymy komendy podawane przez sędziego czy prowadzącego strzelanie, ale w samym momencie strzału one wygłuszają nam dźwięk, no, mniej więcej 80 decybeli, czyli do takiego dźwięku, który jest bezpieczny dla naszego ucha. To, jakie słuchawki sobie wybierzecie, to tak naprawdę jest temat na osobny film. Można wziąć takie, można wziąć sordiny, peltory, mogą być piankowe tutaj nauszniki, mogą być żelowe. Tak naprawdę jest to kwestia bardzo, bardzo indywidualna, zależna od waszej budowy ciała i przede wszystkim też od dostępności pieniędzy w waszym portfelu. Jeżeli chodzi o okulary, słuchajcie, najprostsze okulary, jakie można dostać niemalże w każdym sklepie ze sprzętem strzeleckim, ewentualnie nawet w sklepie budowlanym, tak? One również spełnią swoje zadanie. Najczęstszą rzeczą, o którą mnie pytają, czy takie okulary zatrzymają kulę. No nie, one kuli nie zatrzymają, ale też nie od tego są. One mają zatrzymać różnego rodzaju odpryski, metalowe elementy pojawiające się po strzelaniu do celów reaktywnych. One niestety nie są przewidziane do tego, żeby zatrzymywać pociski z broni, nawet tej krótkiej. To były najprostsze okulary. A tutaj mamy okulary troszkę ciekawsze, dlatego że możemy sobie wyregulować ich długość, pochylenie. Wydaje się to sprawą banalną, ale w sytuacji, kiedy na przykład działacie na zawodach, czy w jakiejś innej sytuacji, kiedy jest niska temperatura na dworzu, wprowadzacie element ruchu, człowiek się poci, zaczyna szybciej oddychać. Takie zwykłe okulary, ze względu na to, że nie można ich tak dokładnie dopasować do twarzy, zdecydowanie, zdecydowanie szybciej Wam zaparują. No, jeżeli chodzi o takie, powiedzmy sobie, rzeczy minimalne, niezbędne, które po prostu musicie ze sobą mieć, to można powiedzieć, że tu już jest tak naprawdę wszystko. Ale co według nas jeszcze powinno się znaleźć w waszym repertuarze? Słuchajcie, rękawiczki. Najprostsze rękawiczki to są akurat Mechaniksy, softfity. Są one o tyle fajne, że są naprawdę cienkie i delikatne, a zapewniają jakieś zabezpieczenie przed po prostu pojawiającym się mrozem. Jadąc na zawody, czy jadąc na strzelnicę, szczególnie na tą otwartą, to nie jest tak, że cały czas strzelacie, cały czas coś się dzieje. Na zawodach jest wręcz przeciwnie. Chodzicie między stanowiskami, tam jest więcej stania i czekania na udział w zawodach, na wystartowanie, <laughs> aniżeli samego strzelania, tak? Bo czasami często przebieg strzelecki trwa 20 parę sekund na danym torze, a czekacie na przykład na wejście na tor 15 do 20 minut. Takie rękawiczki Wam się bardzo, bardzo przydadzą, chociażby po to, żeby w sezonie zimowym zabezpieczyć Wasze ręce przed mrozem. Nie wspomnę już o tym, że jeżeli cokolwiek robicie na strzelnicy, stawiacie sobie cele, wbijacie sobie słupki, no to one zapewnią Wam dodatkową ochronę mechaniczną po prostu przed uszkodzeniem rąk. Ok, to mamy to.
Rzecz banalna, to czapka. Wydaje się, bynajmniej dla mnie, że jest to element bardzo, bardzo niedoceniony przez strzelców. Słuchajcie, dwie rzeczy. I kiedy tak naprawdę docenicie to, że tą czapkę macie? Jeżeli będziecie strzelać w mżawce bądź w deszczu. Wydaje się to śmieszne, ale wierzcie mi, że wtedy na waszych okularach od wewnętrznej, od zewnętrznej strony ten deszcz, ta woda będzie się dostawać, będzie wam po tych okularach płynąć, skutecznie utrudniając wam strzelanie. W takiej sytuacji posiadanie zwykłej czapki mega rozwiąże ten problem. Dodatkowo, słuchajcie, bardzo słoneczny dzień, bardzo intensywne światło. Możecie się zabezpieczyć, posiadając na przykład dwie czy trzy pary okularów białych, żółtych, czarnych, ciemnych, ale najprościej jest mieć po prostu gdzieś tą czapkę, tak? Ten daszek naprawdę ochroni was przed słońcem. Dodatkową rzeczą, z którą się spotkałem w czasie sędziowania na zawodach, szczególnie dynamicznych, gdzie strzelcy się poruszają, strzelają tą bronią w bardzo dziwnych pozycjach, dochodziło do sytuacji, gdzie łuski potrafiły wlecieć między okulary a czoło zawodnika. Jest to naprawdę, naprawdę niemiłe doświadczenie. Taka czapka, przepraszam, na pewno was przed tym ochroni. Ostatnią rzeczą, którą ja zalecam, a, jest, ok. Ochrona szyi. Bandana tego typu, arafatka, a nie bandana, tak? Bandana albo arafatka założona na szyję. Zabezpiecza was przede wszystkim w okresie zimowym czy jesiennym przed chłodem. O. A dodatkowo zabezpiecza wasze dekolty przed wpadnięciem tam łuski. No. Naprawdę nie jest to miłe, nie jest to pożyteczne i tak naprawdę może narobić więcej problemów i szkód, aniżeli to wszystko warte. Naszym zdaniem to jest takie minimum, które powinniście ze sobą na strzelnicę zabrać, jeżeli idziecie tam jako, nazwijmy to sobie, gość. W momencie, kiedy to wy kogoś zabieracie na strzelnicę, ten temat się jeszcze troszkę poszerza. Tutaj jest takie moje magiczne pudełko z gratami, które ja zawsze na strzelnicę zabieram. Słuchajcie, nie wyobrażam sobie pojechać na strzelnicę bez zszywacza. Tarcze czasami, powiedzmy sobie, kluby strzeleckie wam dostarczają, one są tam ogólnie dostępne, nie? Ale już niestety przyszycie ich leży po waszej stronie, więc na pewno zszywacz. Jak jest zszywacz, to muszą być zszywki. I pozostaje nam jeszcze kwestia, co będziemy robili z dziurami na tarczy. Można je oczywiście zakreślać markerem bądź długopisem. Jeżeli sobie ćwiczymy dosyć intensywnie, to moim zdaniem to rozwiązanie nie jest za dobre. Po prostu przy dużej ilości przestrzelin na tarczy zaczynamy się gubić w tym wszystkim, co tam się dzieje. Dlatego ja zawsze polecam, czy to w formie takiego dyspensera, zaklejki, najlepiej w trzech kolorach, czarnym, białym oraz beżowym, które odpowiadają kolorom tarcz. A jeżeli nie chcecie wydawać kasy na taki dyspenser, to po prostu kupcie sobie rolkę zaklejek w danym kolorze, w którym akurat będziecie strzelać. Chodźcie jeszcze zobaczymy tarcze, z jakimi możecie się najczęściej spotkać.
Jeżeli dopiero szykujecie się do patentu, to najprawdopodobniej interesuje Was tarcza numer 2. To jest tak zwana tarcza typowo strzelecka, typowo sportowa. Jeżeli chodzi o sporty dynamiczne, to tarcze 8, 9, 10, 11. Tak? 8, 9 są przewidziane do zawodów pistolet i rewolwer obronny, tak? Czyli typowo do zawodów PIRO oraz IDPA, a z kolei 10 i 11 to są typowo tarcze IPSC, tak? Czyli International Practice Shooting Competition. Moja rada jest taka, jeżeli szykujecie się pod konkretne zawody, na przykład PIRO, strzelajcie do tarcz PIRO. Jeżeli szykujecie się pod IPSC, strzelajcie do tarcz IPSC. I tak samo jeżeli jedziecie na zawody statyczne, to ta tarcza o numerze 2, potocznie nazywana TS2, będzie dla Was najlepszym rozwiązaniem. Z naszej strony to tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Ja Was serdecznie zapraszam do klikania, subskrybowania, lajkowania i przekazywania tego materiału dalej. Na razie, hej.